Z muzykami w orkiestrze, którzy byli chętni jeszcze coś robić więcej, prawda, niż tylko akompaniować. Zresztą muzyka operowa jest znakomita, to nie to, że tylko akompaniować śpiewakom. Niemniej każdy z muzyków chciał się zrealizować w jakiś inny sposób. W związku z tym zorganizowaliśmy orkiestrę kameralną, którą bardzo popierał dyrektor. Powiedział, no to możecie grać koncerty, nawet nas zaangażował kilkakrotnie na koncerty, Concert du Midi w Liège graliśmy, potem graliśmy jeszcze gdzieś indziej. Znaczy może inaczej, odwrotnie powiem. Najpierw powstał kwartet. Najpierw powstał kwartet, to były lata 70. I w 70 chyba szóstym roku powstał kwartet z pierwszych z każdej grupy, czyli koncertmistrz, potem koncertmistrz drugi skrzypiec, koncertmistrz altówek, który zresztą był Polakiem, i pierwszy koncertmistrz wiolonczel. Założyliśmy kwartet tak, żeby sobie trochę pograć. I to było w ten sposób, że kiedyś graliśmy w lokalu do prób w operze i dyrektor przychodził i powiedział, słuchajcie, wam tu nawet wcale nieźle wychodzi. Co myślicie, żeby zagrać w foyer koncert? No to myśmy powiedzieli, no bardzo chętnie. Dyrektor nam zorganizował koncert i właściwie tak się zaczęło. Potem dokonaliśmy kilka nagrań w RTBF. To też było zaproszenie, dlatego że nasz dyrektor zorganizował, dlatego że on oczywiście miał podwójną korzyść, dlatego że jednocześnie nieśliśmy ze sobą, prawda, splendor opery w Liège, która, prawda, w jakiś tam sposób miała kontakty w Brukseli i była nagrywana przez radio w Brukseli. Do tej pory chyba są nawet nasze nagrania czasami puszczane z archiwum. No i potem było kilka jeszcze innych koncertów, a to w Holandii, a to chyba w północnej Francji. I potem nasz altowiolista, który zresztą był Polakiem, Paluch, zdał egzamin na koncertmistrza w Orkiestrze Narodowej w Brukseli. Krzysztof Paluch. I kwartet nam się troszeczkę rozpłynął, dlatego że on był to bardzo dobry altowiolista, prawda, i właściwie był prawie że niezastąpiony. I wtedy powstała orkiestra kameralna. Po prostu kwartet się rozszerzył. Doangażowaliśmy innych ludzi, no i zaczęliśmy też grać koncerty. I tu, i ówdzie, i w Holandii, i w Niemczech, i w Belgii głównie. Nawet mieliśmy zamówienie, dlatego że Mendelssohn napisał takie symfonie tylko na smyczki, mając 17 lat czy 16. I dyrektor Concert du Midi, pan Gilson, zapytał się mnie, czy nie można by było zrobić całego cyklu. Tych symfonii było chyba 8 albo 10. No i za każdym razem żeśmy program dokoptowywali własnymi, że tak powiem, utworami i w ten sposób mieliśmy prawie że stały kontrakt, dlatego że było raz albo nawet dwa razy do roku, żeśmy grali w wielkiej, prestiżowej sali Uniwersytetu w Liège. Po czym orkiestra jakoś się tak rozpłynęła, dokładnie nie wiem dlaczego, i żeśmy wrócili do kwartetu. Mi się wydaje, że nawet dlatego że wróciłem do kwartetu, że orkiestra już właściwie spełniła swoje zadanie. Graliśmy w sumie 12 lat. Prowadziłem tę orkiestrę przez 12 lat. Miałem okazję wtedy oczywiście jako ten koncertmistrz grać bardzo dużo solo. Są przecież koncerty Bacha, tego Vivaldiego i tak dalej. Także miałem też satysfakcję personalną. No i potem, dokładnie nie pamiętam, w jakich to się stało okolicznościach, właściwie wróciliśmy do kwartetu. Aha, już wiem, dlatego że był nowy altowiolista, który właśnie pytał się, dlaczego może by jakiś kwartet założyć. I wtedy z kwartetem to poszło nam bardzo gładko, dlatego że na jakimś koncercie przyszedł Flamand, Karel van Eycken, który powiedział, że on jest również kompozytorem i czy my byśmy jego kwartetu nie zagrali. Miał dwie zalety, oczywiście to jest trochę z humorem teraz powiem. Miał dwie zalety, dlatego że kwartet był bardzo krótki, bo trwał 9 minut i koncert, który on zorganizował, mogliśmy uzupełnić naszym repertuarem. A on oczywiście, mało tego, że zorganizował nam koncerty, to jeszcze zorganizował nagrania. I potem oczywiście jeszcze dalej komponował. W związku z tym nagraliśmy wszystkie jego kwartety. 6 kwartetów jest na płytach. Przez kwartet Quatuor César Franck. Quatuor César Franck to właśnie my, z Liège. Potem dostaliśmy zamówienie na kwartety, 3 kwartety Emila Goué, kompozytor francuski, który w ogóle nie jest znany. W związku, że mieliśmy trochę sukcesów z tym kwartetem Karela van Eyckena, to Francja nam się, program trzeci nas zwrócił się do nas i proszę sobie wyobrazić, że krytyka francuska przyznaje nagrody za nagrania. I nasza płyta została wyłowiona z tych tysięcy, prawda, nagrań i na 5 diapazonów, bo kamertonów to się nazywa po polsku, dostaliśmy 4, czyli bardzo wysoko nas ocenili.
No to był nasz powód do dumy, prawda, że kwartet z Liège, nie zawodowe, tylko zawodowców. Ja zawsze podkreślam, dlaczego? Dlatego, że my jesteśmy muzykami zawodowymi, ale kwartet był dodatkiem do naszej pracy zawodowej. To była właściwie nasza przyjemność. I to nas zaowocowało bardzo, bardzo dużym sukcesem. Także z tego się niesłychanie cieszymy i byliśmy dumni. Kwartet zawodowy to właściwie codziennie się spotykają, codziennie pracują, codziennie opracowują programy. Myśmy się widywali raz albo dwa razy w tygodniu. To nie była praca, właśnie to była większa, bardziej była przyjemność niż praca. No w tej chwili kwartet mi się trochę wykruszył, dlatego że już też wszyscy mamy swoje lata. Ja jeszcze jakoś się trzymam. W związku z tym w tej chwili gram z pianistką, Japonką. Dajemy koncerty od czasu do czasu. W najbliższym czasie właśnie mam bardzo ciekawy koncert, bo Rotary w Wiktorii na Seszelach nas zaprosił. I mamy dwa koncerty na Seszelach w listopadzie. Zapraszam wszystkich. <laughs>